Pociąg osobowy do stacji Görlitz przez stację Wrocław Śląski, Lubań Śląski, Zgorzelec stoi na torze przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:45. Szanowni Państwo, informujemy, że na terenie całej stacji obowiązuje zakaz palenia wyrobów tytoniowych, papierosów elektronicznych oraz spożywania alkoholu. Pociąg osobowy do stacji Karpacz odjedzie z toru czwartego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.